Kajrę poznałam przez Instagram, bo obserwuję psychomamę. Zaprosiłam ją do podcastu i, i tak zaczęliśmy rozmawiać. Gdy było jedno słowo, którą Kajrę mogłam opisać, to niebywale życzliwa. Dwa słowa. Chryste Panie, nigdy nie umiem czegoś krótko powiedzieć. Ona jest tak życzliwa, tak pomocna, a jednocześnie Kajra jest, i to tak strasznie mnie lubi. Ja czuję się przy niej bezpieczna z moją ukraińskością i z moją niechęcią do small talków i z moją nieumiejętnością um, do tego, żeby mówić tak oble, a nie prosto w oczy. I Kajra jest taką osobą, która mówi tak samo. Kajra jest takim moim wielkim odkryciem. Każdemu z nas życzę takiej przyjaciółki jak Kajra, takiej koleżanki w pracy jak Kajra, takiej znajomej jak Kajra, bo w niej nie ma gry, w niej nie ma udawania, w niej nie ma złośliwości. Takiej, wiecie, złośliwości takiej, bo ona jest, u niej jest pazur, ale nie złośliwość. I w niej jest to, że ona zwyczajnie chce ci pomóc. Jak może, to ona ci pomoże. I ona ma coś takiego, że ona ci pomaga, zanim ty poprosisz lub daje ci więcej, bo nie chce ci narażać na nieprzyjemność proszenia. I to jest takie ładne. Więc podcast z nią też był ciekawy. Ona przyszła w pewnym zdenerwowaniu. Musicie wiedzieć, że my się wcześniej jednak nie znałyśmy. Ona przyszła w takiej energii, to muszę zrobić, to muszę załatwić, to muszę porozmawiać. I na początku było takie, że myślałam, okej, ona jest czymś zdenerwowana, zła. Może, nie wiem, za długo parkowała, może cokolwiek. I się troszeczkę zdenerwowałam też. Ale później, i to jest coś fajne w Kajra, podeszłam, przytuliłam ją, mówię, Kajra, jak super, że cię widzieć. I tak prawie, że się czuło, że Kajra zaczyna się tak roztapiać, w sensie ją tulisz i czuję, że ona też daje się przytulić. Bo to nie każdy daje się przytulić. I rozmowa z Kajrą, bo też właśnie taka uczciwa. Jak Kajra mówi, że nie chce o czymś rozmawiać, to dlatego, że ma taką... Nie dlatego, że ma focha, nie dlatego, że masz głupie pytanie, a dlatego, że ona decyduje, co ona chce odkryć światu. W niej jest bardzo duża świadomość, w niej jest bardzo duża mądrość, a jednocześnie w niej jest bardzo dużo takiej, takiej energii, takiego spalania się, że ona wszystko, co robi, dla niej jest takie ważne. A jedno, chciałam też wam powiedzieć o Kajrze, że ona jest taka nienarzekająca. O, to jest to słowo, nienarzekająca. Jak ja mówię, Jezu, Kajra, jak ty możesz tyle koncertów i w tym samochodzie, ona mówi, no taka praca, taka praca.
I ja bardzo lubię to w Kajrze. I lubię tą rozmowę. Lubię, lubię, że ją poznałam. Lubię ją za łagodność, lubię ją za to, jak kocha e, Sławomira, lubię ją za to, że ma iskierki w oczach, kiedy mówi o swoim synie. Lubię ją za to, że ona nie narzeka. Lubię ją za to, że ona, mm, ona czerpie garściami, a jednocześnie się nie afiszuje i że ma w sobie taką pokorę. Po prostu ją lubię. I mam nadzieję, że wy ją też polubicie, bo niezależnie od tego, czy lubicie muzykę, czy nie, Kajra to wspaniały człowiek. Wspaniały. Każdemu z nas życzę takiej córki, siostry, przyjaciółki, znajomej, koleżanki z pracy. To jest właśnie Kajra.